Cześć! W tej lekcji opowiem Wam o operatorach systemu binarnego oraz o systemie dwójkowym, bądź jak kto woli binarnym. Czym jest system binarny? System binarny to pozycyjny system liczbowy, w którym podstawą jest liczba dwa, a do zapisu liczb są potrzebne więc liczby tylko zero i jeden. Napiszmy więc prosty program, a potem zaprezentuję, jak się przelicza z liczby systemu dziesiątkowego na binarny i odwrotnie. Czyli zacznijmy od słowa program, operatory binarne, uses, C R T, begin, clear screen, readline i end. Teraz pokażę Wam, jak przelicza się liczby systemu dziesiątkowego na system binarny. Będziemy przeliczać liczbę dziesięć. Ja na przy-, na przykład napiszę tę liczbę będziemy przeliczać. dziesięć. Liczby dzielimy przez liczbę dwa i zapisujemy resztę z dzielenia tego. W tym przypadku dziesięć podzielić przez dwa to jest równe zero. Z tego dzielenia jest pięć. pięć dzielimy przez dwa. Z tego reszta z dzielenia to jest jeden. Ten pięć przez dwa wypisujemy całości, czyli jest dwa. dwa dzielimy przez dwa, czyli reszty jest zero. Całości jest jeden. jeden dzielimy przez dwa, czyli reszty będzie jeden. Teraz wyszły nam liczby same reszty z dzielenia, a jak z tego wypisać liczbę binarną? Liczbę binarną piszemy od końca tej reszty i zapisujemy ją w ciągu, czyli będzie najpierw jeden, to jest jedynka, potem będzie zero, potem znów jeden i zero. Tutaj napiszę dziesięć dziesiętny, to się równa jeden, zero, jeden, zero w binarnym. Binarny. Teraz jak się przelicza liczby z systemu binarnego na system dziesiętny? Momencik.
Binarne. Postaram się to tak ładnie napisać. jeden, zero, jeden, zero. I teraz tak. Teraz kolejne liczby, teraz od prawej strony, mnożymy przez kolejne potęgi liczby dwa, zaczynając od potęgi zerowej. Czyli zero razy dwa do potęgi zerowej się równa zero. jeden razy dwa do potęgi pierwszej to się równa dwa. zero razy dwa do potęgi drugiej to się równa zero. I jeden razy dwa do potęgi trzeciej to się równa osiem. Jak widzicie, po dodaniu tego wychodzi nam liczba dziesięć, czyli się zgadza nam. Teraz poznajmy operatory systemu binarnego w Turbo Pascalu. Są dwa operatory, S H L i S H R. S H L to jest, tutaj napiszę S H L, przesunięcie liczby w postaci binarnej o jedną, chociaż nie, o określoną liczbę w lewo. S H R natomiast, chociaż tutaj też z małej S H R, przesunięcie liczby w postaci binarnej o określoną liczbę pozycji w prawo. Pozycji w lewo. Jak to wygląda w praktyce?
Tutaj zrobimy trochę miejsca wolnego, czyli jeżeli mieliśmy liczbę dziesięć w postaci jeden, zero, jeden, zero i na przykład przesuniemy o jedną pozycję w lewo, czyli powstanie nam taka liczba jeden, zero, jeden, zero, zero, co się równa dwadzieścia. Bo będzie tutaj wychodzi nam zero, tutaj zero, tutaj cztery, tu zero, a tu szesnaście. Żeby to ładnie wyglądało. Teraz napiszę to w naszym programie. WriteLine dziesięć S H L, no o jedną pozycję i zobaczmy, ile nam wyjdzie. dwadzieścia, czyli tak jak mówiłem. S H R natomiast to jest przesunięcie w prawo, czyli jeżeli mieliśmy liczbę w postaci binarnej o takim wyglądzie, to po przesunięciu o jedną pozycję w prawo powstaje nam taka liczba jeden, zero, jeden i koniec. To się równa pięć. To jest dziesięć, się równa dziesięć. Czyli tak jakbyśmy podzielili przez dwa. Teraz pokażę wam, jak to wygląda. dziesięć S H R jeden i sprawdźmy. Wyszło nam pięć. Tutaj, gdzie są te jedynki, możemy wpisywać dowolną wartość. Czyli oto, jaką wartość tu wpiszemy, o tyle komórek nam się przesunie liczba. Czyli na przykład jakbyśmy tutaj wpisali trzy, to przesunie nam się liczba o trzy pozycje w lewo. Sprawdźmy wynik, wyjdzie nam osiemdziesiąt wtedy. Zostawmy jeden. Jeszcze raz sprawdźmy. dwadzieścia. To było wszystko. Dzięki.